Na co czekacie? Jestem głodna! Czekamy na twoje instrukcje. Chcę, żebyście w pierwszej rundzie zrobili dla mnie makaron. Makaron? Dobrze. Zrobi się.
Okay.
Babciu, obudź się! Wnuczka chce makaron! Makaron? Łatwizna. Wiele razy robiłam dla niej spaghetti, więc nie ma w tym nic trudnego. Wszystko według tradycyjnego przepisu. A psik! Przepraszam, to przez mąkę. Nie szkodzi. Jeszcze raz przepraszam. Chcę zrobić własne spaghetti. Po mące do gry wejdą jajka. Mogę nimi nawet żonglować. Oj, oj, stop! Jeszcze raz przepraszam. Zawsze myślałam, że jestem całkiem dobrym żonglerem. Skoro ciasto jest gotowe, to można je podzielić na małe kulki i pokolorować każdą z nich na inny kolor. Następnie za pomocą specjalnej maszyny tnę ciasto na cienkie paseczki. Aby to zrobić, wystarczy przepuścić ciasto przez to urządzenie. Myślę, że wychodzi naprawdę fajnie. A co najważniejsze, oryginalnie. Wszyscy będą mieli zwykły makaron, a ja będę miała spaghetti w kształcie kwiatków. Babciu, jak twoje postępy? Świetnie, wnuczka zawsze uwielbiała zwykłe spaghetti z keczupem, więc właśnie takie jej zaserwuję. Wednesday, a co u ciebie? Rączka, potrzebuję twojej pomocy. Nie chcę, żeby mój makaron wyglądał zbyt banalnie. Dla mnie jest zbyt jasny. Jeśli dodam troszkę czarnego barwnika, to będzie idealnie. Dodam też keczup, będzie przypominał krew. Dorzucę też kilka żelkowych oczu, żeby dopełnić kompozycję. Czy jesteś gotowa, żeby spróbować dania i wytypować zwycięzcę? Nawet nie wiem, od czego zacząć. Myślę, że najpierw spróbuję klasyczny makaron mojej babci. Uwielbiam go, odkąd byłam dzieckiem. Myślę, że tym razem nie będzie inaczej. Tak, pyszny i prosty. Następny w kolejności jest makaron Enid. Wyszedł oczywiście nierealnie piękny i bardzo uroczy. To prawdziwe dzieło sztuki.
What?
Aż szkoda to jeść. Enid dorzuciła jeszcze dodatkowy makaron. Wygląda jak kły wampira. Bu, boicie się? Ten makaron jest nieugotowany i suchy. No nie ma opcji, żeby go zjeść. Zostało tylko danie od Wednesday. Podane tak dobrze jak u Enid. Tylko w stylu Wednesday. Pierwszą rzeczą, której chcę spróbować, jest oko. To żelek! Uwielbiam takie! Wednesday, skąd wiedziałaś, że żelki tak dobrze pasują do makaronu? To jest po prostu niewiarygodnie pyszne! Taki makaron zjem do końca, nie zostawię nawet kropelki sosu na talerzyku. Myślę, że zwycięzca jest oczywisty. Najlepszy makaron zrobiła Wednesday. Jak to? Ja też się starałam. Wednesday, uspokój się. Przestań straszyć staruszkę. Kochanie, czy jesteś już gotowa dać nam nowe zadanie? Tak, chcę koktajl. Możecie go zrobić? Oczywiście, będzie w najlepszym wydaniu. Dla ciebie, wnuczko, wszystko.
Okay.
Wiem, jak robić koktajle, ale teraz zrobię taki, którego nigdy w życiu nie zapomnisz. Podstawą tego koktajlu będzie zwykły Sprite. Należy go przelać do szklanki o tym niesamowitym kształcie. Teraz trzeba dodać do środka sekretny składnik, który nada Sprite'owi kolor, którego potrzebuje. Zielony.
Rączka, biegnij do Enid i przynieś mi bitą śmietanę. Co to za diabelska ręka? Precz stąd! Babciu, nie obrażaj mojego pomocnika. Rączka robi tylko to, co mu każe. Potrzebuję śmietany, żeby polać nią koktajl. Na wierzchu położę żelkowe oczy. Przyznam, że żelkowe oczy to mój ulubiony przysmak. Wyglądają fajnie i są nierealnie pyszne. Odrobina czerwonego syropu też nie zaszkodzi. Na co ja czekam? Czas, żebym i ja zaczęła robić koktajl. Zacznę od żelków. Najpierw trzeba je podzielić na grupy według kolorów. Gotowe. Teraz musimy ułożyć je warstwami w wysokiej szklance. Tylko spójrzcie, jak pięknie to wygląda. Za pomocą suszarki do włosów należy roztopić żelki, aby zamieniły się w jednorodną masę. Ostatnim krokiem jest bita śmietana. Zawsze nadaje napojom bardziej reprezentacyjny wygląd. I tęczowy żelek do ozdoby. Cudownie! Dziewczyny, zrobiłyście piękne i pyszne koktajle. Tylko w ogóle nie pomyślałyście o zdrowiu mojej wnuczki. Ja zrobię koktajl, który będzie przede wszystkim zdrowy. Będzie się składał z różnych warzyw, które wrzucę do tego blendera. Im więcej wejdzie, tym lepiej. Pozostało tylko wszystko porządnie zmielić. Gotowe. Mmm, jak pachnie. Ochyda! Jeszcze jaka.
Oh, man!
Och, dajcie spokój. Wnuczka doceni moją troskę o jej zdrowie. Czas wybrać zwycięzcę, kochana.
Amen.
Wszystkie koktajle wyglądają całkiem nieźle. Koktajl babci wygląda najbardziej zwyczajnie, więc od niego zaczniemy. Fu, jaka paskudna gałązka. Mam nadzieję, że sam koktajl mi się spodoba. Ochyda, ochyda, babciu, tego nie da się pić. Następny jest koktajl od Enid. Wygląda o wiele smaczniej. Uwielbiam bitą śmietanę i jest jej tak dużo. Tego koktajlu nie da rady pić, trzeba go jeść łyżką. W końcu nie można przegapić ani grama pysznej bitej śmietany. Śmietana się skończyła, można wyciągać słomkę. Dziwne, dlaczego koktajl jest taki gęsty? Nie da rady go pić. I jak mogę przyznać zwycięstwo koktajlowi, którego nawet nie spróbowałam? Nie ma mowy, to zdecydowanie porażka. Wednesday, cała nadzieja w tobie, będę od razu próbować. Mmm, no wreszcie coś pysznego. Mogłabym pić ten koktajl regularnie, bo naprawdę jest super. Nie mogę się oderwać. Palce lizać. No i kto jest zwycięzcą? To oczywiste, Wednesday przygotowała najlepszy koktajl. Wnuczko, jakie zadanie czeka nas w tej rundzie? Babciu, to bardzo proste. Zróbcie dla mnie sałatkę. Chcę coś lekkiego.
Sałatka to sałatka. Już się robi. Chwilka i będzie gotowe.
Okay.
Zrobi się. Mam tu akurat kilka świeżych liści sałaty. Niech to będzie podstawa sałatki. Potem będzie ser i sucharki. Nawet ja znam przepis na tę waszą sałatkę Cezar. Nie możemy zapomnieć o soczystych pomidorkach koktajlowych. Będą ozdobą sałatki. Mam już wszystko gotowe. Świetnie, a ja wymyśliłam, jak sprawić, by sałatka była nie tylko smaczna, ale i piękna. Wrócę do motywu kwiatowego i zrobię małe, ale bardzo ładne kwiatuszki z warzyw.
Cool.
Mam też odpowiednie foremki. Myślę, że to świetny pomysł, ponieważ wygląda jak prawdziwy bukiet. A to pyszna sałatka. Jakie kwiaty, to jest nudne. Sałatce brakuje czegoś ciemnego. Na przykład kilku listków bazylii. Zakochałam się w tej czaszce, więc ona też trafi na talerz. To na niej ułożę pozostałe składniki, ser i szynkę. Teraz musimy polać całość keczupem i wstawić oczy. Czaszka zaczyna wyglądać o wiele ciekawiej. To okropne. Gdybym zobaczyła taką w nocy, to padłabym ze strachu. Ale to nie ja decyduję, a moja wnuczka. Hurra! Wreszcie jakieś dobre jedzonko! Wednesday, co ty znowu przygotowałaś? To okropne! Nigdy nie widziałam bardziej paskudnej sałatki. Boję się jej nawet dotknąć, a co dopiero jeść. Zobaczymy, czym zaskoczy mnie babcia. Jej sałatka bardzo przypomina sałatkę Cezar. No, taką sałateczkę jestem gotowa jeść cały czas. Trudno się zatrzymać, chcę jak najszybciej opróżnić talerz. To było naprawdę dobre i zdrowe. Będę teraz niesamowicie silna. Spróbuję jeszcze kwiatków Enid. Fu, niedobre, to same warzywa. Sałatka babci wygrywa. Babciu, spokojnie, zaraz dostaniemy nowe zadanie. Chcę pączka na deser. Będzie pączek. Ja też takie lubię, więc dam radę je przygotować. Wyobrażam sobie, jak beznadziejne będą wasze pączki. Niby dlaczego? Najważniejsze, żeby były pyszne. Przecież nie będą patrzeć na te pączki, tylko je jeść. A ja znowu zrobię coś kolorowego. A dokładniej każdy z moich pączków będzie w innym kolorze. Ludzie zazwyczaj lubią takie rozwiązanie. Co to było? Trzymaj się ode mnie z daleka, nie odwracaj mojej uwagi od pieczenia. Moje pączki zaraz będą gotowe. Część pracy wykonana. Teraz czas na dekorowanie. Oczywiście nie może się obyć bez czerwonego syropu truskawkowego. Naprawdę wygląda jak krew. Ale to jeszcze nie wszystko. Zamierzam użyć białego lukru, aby narysować wzór pajęczyny. Zupełnie jakbym wyciągnęła te pączki z pajęczego gniazda. Rączka. Potrzebuję nutelli. Idź po nią.
Come on!
Dobra robota. Bez ciebie nie zrobiłabym nietoperzy. Zobaczcie, jakie to jest fajne. Głowy to on nie potrzebuje. Wyszły mi oryginalne i niesamowite pączki. To ciekawe. A ja nie chcę za bardzo dekorować pączków. Aby nadać im ciekawszy smak, posypię je cukrem pudrem. Wszyscy go uwielbiają. Więc moja wnuczka też będzie zadowolona. Moje kolorowe pączki też są gotowe. Są takie ładne. Można nawet zrobić sobie z nimi zdjęcie. Jakie to fajne. Ale to nie wszystko. Kolorowa posypka będzie idealna do takich pączków. Trzeba ją tylko otworzyć. Mmm, no dalej. Oj! Teraz mam posypkę na całym języku, ale nie szkodzi. Nadszedł czas, aby wybrać zwycięzcę. Ale super! Wednesday znowu zrobiła coś ciekawego. Nawet nietoperze wyglądają pysznie. Mmm, niezłe. Ale przyznam, że spodziewałam się więcej. Pączki mojej babci będą następne. Zanim je zjem, chcę złożyć je w małą wieżyczkę. Tak będzie o wiele łatwiej je jeść. Zwykłe pączki. Pyszne, ale nic specjalnego. Zobaczmy, czym poczęstuje mnie Enid. Jej pączki najbardziej przypominają te, które tak uwielbiam. To niewiarygodnie pyszne! Enid, to oczywiste. Twoje pączki są najlepsze. Rumianek i kilka kropel mojego sekretnego składnika. Mikstura jest prawie gotowa.
Cool. Hey!
Narysuję na tablicy, żeby było bardziej zrozumiałe. Najwyższy czas coś przekąsić, dopóki nikt nie patrzy. Uwielbiam żelki. O, kogo ja widzę?
Okay.
Dziękuję, rączka. No a na końcu trzeba...
What?
Co to za hałas? Snickers się przyda. Co tam się dzieje? O nie, przyłapała nas.
No!
Kto wam pozwolił jeść na lekcji? Oddajcie mi wszystkie swoje smakołyki. Szybko! Konfiskuję je. Pospieszcie się, dziewczyny. No dobrze, skoro pani każe. Witamy na zajęciach plastycznych. Waszym zadaniem jest narysowanie czaszki. Wszystko jasne. Ej, Wednesday, zobacz co mam. Farba i co z tego? No właśnie, że to nie farba. Nie bój się, zaraz ci wszystko opowiem. Pewnego dnia jadłam słodki żel i odrabiałam pracę domową. Byłam w takim dobrym nastroju, dopóki przez przypadek nie pomyliłam tubek. Wzięłam farbę zamiast żelu i wycisnęłam ją prosto do ust. To było okropne, ale dzięki temu wpadłam na genialny pomysł, jak przemycić żel do klasy. Następnie przelałam żel do tubki z farbą w tym samym kolorze.
Teraz nikt się nie domyśli, że mam przy sobie ten smakołyk. Tadam! Co ty na to? To świetne, Enid. Ja też coś mam. Co ty robisz? Jak wiesz, moja paleta składa się tylko z czerni, bo to najlepszy kolor do narysowania strasznego nietoperza. Ale łobuz rączka rozsypał paczkę ciastek na mojej palecie i wtedy mnie oświeciło. Położyłam Oreo zamiast farbek, żeby coś przekąsić w klasie. A, to ma sens! To mądre posunięcie. Słyszałam chrupanie. Czy wy tu znowu jecie? Zobaczmy. No nie widzę nic podejrzanego. Dziwne. To tylko farby, malujemy. Lepiej, żeby niczego nie zauważyła. No dobrze, kontynuujcie. Uf, udało się. I jaka jest odpowiedź? Wednesday, jak ci się podoba mój kalkulator? Nie wygląda jakoś szczególnie. Przyjrzyj się lepiej. Zamiast guzików są żelki. Mmm, super. Wczoraj jadłam moje ulubione pianki marshmallow i odrabiałam pracę domową z matematyki. Ale wtedy przypadkowo upuściłam kalkulator i wyleciały z niego wszystkie przyciski. Byłam bardzo zdenerwowana, ale od razu pomyślałam, czym je zastąpić. Przykleiłam pianki marshmallow i dodałam skittlesy, no i żelki. Dzięki temu mam niesamowity kalkulator, który przemyciłam na zajęcia. Och, jestem taka głodna. Gdzie moja gumka? O, mamusiu! Ha, nabrałaś się. Ja też mam dla ciebie świetną historię. Lubię jeść więcej pianek marshmallow, zwłaszcza gdy czytam mój pamiętnik. Ale wczoraj ktoś zrujnował go swoimi głupimi wyznaniami i byłam wściekła i wzięłam gumkę, żeby wymazać te bohomazy, ale nie udało się. Potem zdałam sobie sprawę, że przez pomyłkę chwyciłam za marshmallow, co oznaczało, że inni też się nie kapną. Więc po prostu wzięłam kilka pianek zamiast gumki i zabrałam je ze sobą. Smacznego. Kto tam mówi smacznego? Mają jedzenie na ławce? To dziwne, nic tam nie widzę. Zwróćcie uwagę na nietoperze, musicie znać wszystkie szczegóły ich budowy. To całkiem jasne. Enid, jak ci się podoba moja nowa gumka? Myślę, że jest całkiem smaczna. Co o tym myślisz? Fajna! Po prostu przykleiłam żelka w kształcie nietoperza, używając syropu kukurydzianego. To bułka z masłem. Ja też przyniosłam ze sobą coś na zajęcia. Myślisz, że to brokat? Wcale nie. To mój nowy lifehack. Dobra robota, Enid. Dziękuję. Trudno jest przemycić słodycze na lekcję biologii, więc wzięłam długopis i napełniłam go strzelającą posypką. Teraz mogę się nią delektować, kiedy tylko chcę, a nauczycielka nie widzi. To jest takie super!
Dlatego właśnie nazywają się nietoperzami. Zapamiętałyście? Co? Mogłabym przysiąc, że znowu jadły za moimi plecami. Czas na szkło powiększające. Na pewno was zdemaskuję. Biurko, zeszyty, długopisy. Czysto. Wygląda na to, że się pomyliłam. Te nuty musicie znać w pierwszej kolejności. Enid, nie śpi. Obudź się. Rączka, obudź ją. Przestań chrapać. No co jest? Spróbuj zatkać jej nos. Co się stało? A, najwyższy czas napić się kawy. Dobrze, że mam ją przy sobie. Teraz włożę słomkę i szybko się pobudzę. Mmm, ekstra! Dobrze, że wczoraj wpadłam na ten genialny pomysł, aby wstawić kawę do kubka na kredki. Pozostało go tylko okleić dla kamuflażu i dorzucić słomkę. Widzisz, Wednesday? To proste. Brawo, ale ja też mam mały sekret. Przeciągnęłam słomkę prosto do butelki z kolą. Wow, super! Świetny pomysł! La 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 la. Czy wszystko w porządku? Myślę, że tak. La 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 la. Czas na moją ulubioną geografię. Zobaczmy więc, co mam na mojej mapie. Muszę dokonać kilku pomiarów. A żeby było łatwiej, zjem troszkę chipsów. Czekajcie! To genialne! Możemy nasypać tutaj chipsy i przemycić je do klasy. Juhu! Ej, Wednesday, zobacz, co wymyśliłam. Co tam chrupie? A nie, wydawało mi się, kontynuujemy. Co masz dobrego? Zaraz ci pokażę. Żelkowe oczy! Ale ekstra! Częstuj się chipsami. Co to za hałasy? Pam, param, pam, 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 pam. Nic nie robimy. To jest podstawowa zasada w geometrii, zapamiętajcie ją. Enid, chcesz zobaczyć coś fajnego? Wow, czy to żelki?
Okay.
Zgadza się, wczoraj dekorowałam moje nowe etui i postanowiłam pokryć je żelkami. Super! A co sądzisz o wyglądzie moich butów? Moje trampki są teraz zrobione z cukierków.
Nice.
Nieźle. Dzięki, Wednesday. Jak wiesz, uwielbiam wszystko, co tęczowe, więc kiedy szybko zdałam sobie sprawę, że te cukierki będą idealnie pasować do mojego stroju, pozostało tylko je przykleić do moich nowych butów. Właśnie w ten sposób. Nikt nawet nie zauważył. To przezabawne. Podejrzane. Ach, tak! A! Mam was! Oddajcie wszystko tutaj. O rany, co za porażka! Koniec ze słodyczami w klasie! Szkoda.